Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku świątecznym. Dzisiaj jest to świetny odcinek, ponieważ będziemy świadkami walki Super Thingsów. Mam tutaj dla Was cudowną arenę, na której nasi bohaterowie będą walczyć. Ciekawe, czy będą to bohaterowie kontra złoczyńcy, ponieważ znajdziemy w zestawie dwa ekskluzywne Super Thingsy, no i oczywiście dwa ekskluzywne Battle Spinnery. By nie było nudno, wzięłam też jeszcze dwa ze sobą, zielony i pomarańczowy, bo przecież to musi być naprawdę widowiskowa walka. Jeśli lubicie Super Things i chcecie zobaczyć dzisiejszą rozgrywkę, to koniecznie zostawiajcie kciuka w górę i zapraszam na walkę! Na otwarcie naszej wielkiej areny i spójrzcie, co my tutaj mamy. Wow, taram, taram, ale to jest duże! Sądziłam, że to będzie takie wielkie. Słuchajcie, mamy miejsce dla widowni. Oczywiście za chwileczkę skołuję jakieś figurki. Mamy miejsca do takich tablic z wynikami i oczywiście do takiej wielkiej tablicy, na której będą wyniki naszego meczu. Za chwileczkę Wam pokażę, co jeszcze znalazłam w zestawie. Właśnie te dwie tablice, na których będziemy zaznaczać wyniki przeciwnej drużyny. Oczywiście możemy sobie tutaj przesuwać ten górny guziczek i dzięki temu ustawić konkretną właśnie cyferkę. Mamy Heroes i mamy Villains. No i oczywiście spinnery, które mieliśmy w zestawie, które będą za chwileczkę toczyły ze sobą walkę. Teraz czas poznać figurki, które skrywają się w naszych spinnerach. I mamy, słuchajcie, fioletowego super bohatera, który chyba ma rękawice bokserskie. Jego przeciwnik, uwaga, uwaga, to jest super złoczyńca, też ma rękawice bokserskie, czyli dobrze mówiłam, będzie to walka złoczyńcy kontra superbohaterowie. Zapoznaliśmy się z zawartością naszego zestawu, tak więc czas przygotować arenę do gry i do walki. Uwaga, uwaga, montujemy te tablice wynikowe po jednej i po drugiej stronie. Tą główną tablicę na samym środku naszej areny. Wypełnić naszą arenę widownią i zobaczcie, mamy nawet specjalnych gości, srebrną i złotą figurkę. Mamy im najlepsze miejsca, będą obok siebie, tutaj obok sędziów. Tutaj jest 5 miejsc pod samą taką areną sędziowską i tutaj poustawiamy, słuchajcie, super złoczyńców, tak, aby się nam nie pokłócili z naszymi super bohaterami. Ostatnie dwa miejsca się zapełniają. Słuchajcie, cała arena czeka na ten specjalny pojedynek.
Jesteście gotowi na super rozgrywkę? Słuchajcie, muszę poprosić mojego kamerzystę o pomoc, bo przecież nie puszczę naraz dwóch spinnerów. Zaczynamy pojedynek! Nasza rozgrywka się rozpoczyna. Czas na rundę pierwszą. Każdy, kto uzbiera punkt, zaznaczymy go na tablicy. I 3, 2, 1... Wow! Pojedynek zakończony! I uwaga, uwaga, wygrało dobro, przegrał super złoczyńca, został zrzucony przez super bohatera. Zaznaczamy jeden punkt dla super bohatera. Złożyć naszych wojowników i uwaga, uwaga, za chwileczkę rozpoczynamy kolejną rozgrywkę. Ja już jestem prawie przygotowana. Pamiętajcie, że gramy do 5. O nie, o nie, wypadł mi mój, słuchajcie, bohater i zaczynamy! I kolejny pojedynek! Uwaga, uwaga, znowu przegrał super złoczyńca. Jest 2-0 dla super bohaterów. Czas na rundę numer 3. Rozgrywka jest naprawdę bardzo gorąca. Jak na razie jest 2-0. Zaczynamy! 3, 2, 1. Lecą! I uwaga, raz się stuknęli. O nie! Chyba żaden nie przegra tego pojedynku. Czyżby w tej rundzie był remis? W tej rundzie mamy remis. Żaden z naszych bohaterów nie spadł ze swojego miejsca. Także cały czas mamy 2-0. Czas na kolejną rundę. I uwaga, uwaga, kto tym razem wygra pojedynek? 3, 2, 1, startujemy! O nie, ale zażarta walka! Jest pokonany! I kto tym razem jest pokonany? No nie, znowu super złoczyńca! Bohaterowie zdecydowanie mają przewagę, to już 3-0. To się w ogóle nie chce przestać kręcić. Nasz battle spinner chyba oszalał. Trwa zacięta walka, czas na kolejną rundę. Na razie wynik to 3-0. Czy w końcu uda się super złoczyńcowi zebrać jakieś punkty? Zobaczymy tym razem. 3, 2, 1, gotowi? Ale zacięta walka i pokonany! Pokonany po raz kolejny super złoczyńca. Mamy się chyba do końca naszej rozgrywki. Zobaczcie na to, mamy 4-0 dla super bohaterów. To być tak naprawdę decydująca rozgrywka. Nasza publiczność się niecierpliwi, także moi drodzy, zaczynamy. 3, 2, 1, start!
O wow, spójrzcie na to! Chyba wygląda na to, że zakończyliśmy naszą walkę. Znowu przegrał super złoczyńca. Zaznaczamy wynik na naszej tablicy. Super bohaterowie wygrali 5-0. Spójrzcie, jak widownia triumfuje. Zwycięstwo super bohaterów. Teraz czas na pojedynek specjalny. Nasz podstawowy wygrali super bohaterowie. A teraz, moi drodzy, dżungla kontra wulkan. Dzisiejszy pojedynek specjalny stoczy superbohater kaktus oraz super złoczyńca wybuchający wulkan. Zerujemy licznik i uznajmy, że heroes, czyli superbohaterowie, będą cały czas po tej stronie, nie zmieniamy stron. Także, moi drodzy, przygotowujemy rozgrywkę specjalną. Widownia już nie może się doczekać tej rozgrywki i uwaga, uwaga, zaczynamy! 3, 2, 1, start! Wow, ale szybko się rozegrał ten pojedynek. No i nie uwierzycie, obydwoje padli! Razem nie przyznajemy żadnego punktu, obydwoje się pokonali. Zobaczymy, jak będzie w kolejnej rozgrywce. Czas na rundę drugą. Uwaga, uwaga, czas na rundę numer 2. O nie, aż ktoś z widowni, słuchajcie, wpadł do areny. Musimy go z powrotem tutaj umieścić. I zaczynamy. 3, 2, 1. Zażarta walka trwała, ale nie trwała zbyt długo. Znowu powalony został wulkan, czyli tym razem znowu wygrywają superbohaterowie. Zobaczcie, co się stało. Po raz pierwszy superbohater został pokonany, czyli punkt dla superzłoczyńców naszego wulkanu. Chwileczką był remis, tak więc czas na ostatni decydujący pojedynek naszych specjalnych spinnerów. 3, 2, 1. Po raz kolejny został powalony superbohater. Moi drodzy, nieprawdopodobna sytuacja. Mamy remis!
Drodzy, cóż to były za emocje, cóż to był za pojedynek? Właściwie finalnie wygrali superbohaterowie, ponieważ po pierwszej rundzie mieli zdecydowaną przewagę 5-0. W rundzie specjalnej mieliśmy remis, no ale przecież to były specjalni goście, to byli specjalni goście zaproszeni specjalnie na naszą dzisiejszą Battle Arena. Jeśli ten pojedynek Wam się podobał, to oczywiście zostawcie kciukasy w górę, a ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!